Siema, widzowie. Dzisiaj będziemy kupować drogiego skina. Nie, i odbierzemy sobie jeden poziom w karnecie. Oczywiście. Najpierw te odbiorę sobie punkciki za nowe wydarzenie. Nowe wydarzenie. No. Kliknij się. Dobra. I teraz odbieramy ten poziom. 52. Dokładnie. Ale spokojnie, bo w następnym unboxingu będziecie mieć te trzy poziomy, czyli mała skrzynka, duża skrzynka i mega skrzynka. Jeśli oczywiście ja zrobię ten odcinek, jeśli to wszystko ten, nie gwarantuję, że będzie, ale jak będzie, to trzy poziomy tylko. Dlatego, bo w ostatnim mieliście 6 i dzisiaj jest 1, więc no. Jeśli chcecie wiedzieć, jaki to będzie skin, którego dzisiaj sobie kupię, to będzie drogi skin, bo gdyby nie przecena, to kosztowałby 150 gemów. To jest ten skin. Ja go w tym momencie kupuję. A ładnie to wygląda. Nie pamiętam, kiedy ostatnio takiego skina jakiegoś kupowałem albo postać. Nowe przebranie. Zobaczmy. Zostało mi 7 gemów. Mało. Bardzo mało. Ładny skin. Będę dzięki temu częściej grał. Zastanawiałem się nad tym El Primo, ale sobie pomyślałem, że ja to mam ładnego skina do El Primo. Ten El Rudo Primo to jest całkiem ładny. To może bym kupił skina do postaci takiego ładnego skina, bo na przykład w kapeluszu wygląda dużo, dużo lepiej. Mi się podobał taki w kapeluszu, nie musiałem kupować. Tak stwierdziłem, że jest duża przecena, bo ze 150 na 90 niecałe, więc se kupię. No i se kupiłem. Teraz mam jednego skina więcej.
No. Co widzowie? Żegnam się z wami. A i oczywiście zbieram w międzyczasie cały czas na nocnego mecha kruka, co prawda powoli, ale jakoś to idzie. Kiedyś już zbieram, wierzę.